E T S dwa to przed nami. Czy jesteśmy na to przygotowani? Bon ciepłowniczy, tego nie było w poprzednich latach oraz trudna codzienność branży ciepłowniczej. Inwestycje, decyzje i wydatki w zmieniającym się otoczeniu gospodarczym. Zabieramy Państwa w kuluary tegorocznej edycji Forum Ciepłowników. Jesteśmy w Międzyzdrojach. Połowa tego roku, ale jednocześnie połowa tej transformacyjnej dekady. Jaki to jest czas dla Waszej organizacji?
Z perspektywy naszej spółki to oznacza realizację inwestycji w digitalizację sieci ciepłowniczej, która jest związana z doposażeniem przede wszystkim naszych, naszej armatury, ale i węzłów ciepłowniczych w takie najnowsze rozwiązania. W pierwszej kolejności to było dostosowanie do sieci G S M, do sieci transmisyjnej, jeżeli chodzi o telemetrię, ale też wymiana właśnie armatury, dostosowania do tych najnowszych wymagań oraz takie, można powiedzieć, ubogacenie tych naszych węzłów w dodatkowo pomiarowanie po to, żeby wprowadzić system nadrzędnego sterowania nad całym naszym systemem ciepłowniczym i zoptymalizować jego pracę w zakresie między innymi i te, od tej strony technologicznej, jeżeli chodzi o ograniczenie strat, dostosowanie współpracy tych wszystkich źródeł w różnych warunkach do też współpracy z siecią elektroenergetyczną, są to źródła kogeneracyjne, ale z drugiej strony oczywiście do tej bardzo istotnej strony każdej spółki, czyli tej strony finansowej, czyli maksymalizacji zysku przy utrzymaniu stabilnej ceny ciepła.
Mądre decyzje na dzień dzisiejszy to są decyzje, które przede wszystkim korespondują z polityką Unii Europejskiej. Są wyznaczone konkretne cele, są wyznaczone narzędzia, dzięki którym możemy te cele osiągnąć i jeżeli one się tylko kwalifikują w tym przedziale i w tym korytarzu decyzyjnym, to należy to robić. Takim przykładem jest P E C Gliwice, który e, mając w dyspozycji potencjał lokalnego prosumentyzmu ciepłowniczego i, i ideę z tyłu głowy współdzielenia sieci ciepłowniczej, realizuje tego typu pomysły, które korespondują bardzo dobrze z polityką Unii Europejskiej, z polityką krajową. Myślę, że te decyzje są łatwiejsze wtedy do położenia.
Wiele wyzwań dla naszej branży, nie tylko pod względem regulacyjnym, ale również technologicznym stoi. Tak więc przede wszystkim jako przedstawiciel producentów i dostawców dla tego sektora mogę potwierdzić z całą stanowczością, że jest to niewątpliwie ciekawy okres. Zapewne nie tylko dla tej branży, ale również dla szeroko rozumianej energetyki, znoszenie wszelkiego rodzaju utrudnień regulacyjnych jest tym, co będzie stymulowało na pewno rozwój tej branży i transformację w oczekiwanym kierunku, ale również drugim bardzo ważnym faktorem jest transparentna dystrybucja środków, czy to z K P O, czy też z innych funduszy, które będą stymulowały, wspierały rzeczywiście tę zieloną transformację i realizację targetów nie tylko rządowych, ale również unijnych stojących przed całym rynkiem europejskim.